O, zima nadchodzi. O. Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny grudniowy, już poświąteczny dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. No właśnie, kochani, jesteśmy po świętach, mam nadzieję, że odpoczęliście troszkę, że się obżarliście, że spędziliście pięknie i miło ten czas ze swoimi bliskimi i oczywiście, że pod choinką znaleźliście coś pysznego i bukowego. Co roku wychodzę z takiego założenia, że tak, książka to jest najlepszy prezent możliwy dla książkoholika i w tym roku obdarowałam moich bliskich blisko jedenastoma tytułami, ale sama również znalazłam co nieco pysznego książkowego pod choinką. I w ten sposób, kochani, zapraszam Was na book haul, czyli świąteczne zdobycze książkowe. I tak oto, kochani, prezentuje się mój świąteczny prezentowy zestaw grudniowo-okołochoinkowy. Mam tutaj aż dziesięć książek od ukochanego, od przyjaciółki, od rodziny i od wydawnictw. Na początek Dziki Łabędź i inne baśnie Michaela Cunninghama, czyli interpretacja tych baśni właśnie w wydaniu tego autora. Jest to przepyszna niespodzianka od mojego ukochanego. The Fisherman Johna Langana i na tę książkę naprawdę czekałam bardzo, bardzo mocno. Jest to również niespodzianka od mojego ukochanego i jest to niespodzianka podwójna i tym bardziej wyjątkowa, dlatego że jest to horror, horror groza, mój ukochany gatunek, a na dokładkę dzieje się na morzu, więc mm, wiadomo, strachy i morze, moje ulubione. Children of Time Adriana Tchaikovskiego jest to niespodzianka książkowa od Ziomeldy Gosi i zapowiada się naprawdę wybitne science fiction, nie mogę doczekać się lektury, zapowiada się coś naprawdę pięknego. Nod Adriana Barnesa to jest również prezent od Ziomeldy Gosi i zapowiada się coś naprawdę wyjątkowego, wyjątkowa apokalipsa albo postapokalipsa, nawiązująca tutaj do biblijnej krainy Nod, do której uciekł Kain po wygnaniu. Kolejnym cudeńkiem od Ziomeldy Gosi jest The North Water Iana McGuire'a i to jest czysta rewelacja, jestem w trakcie lektury, zachwycam się niezmiennie, to jest coś przepięknego, mocnego i bardzo brutalnego, bo to jest, jakby to hmm, wam powiedzieć, to jest jak Cormac McCarthy, ale na morzu w dziewiętnastym wieku i na dodatek na statku wielorybniczym. Pod moją choinką nie mogło zabraknąć Bestiariusza Słowiańskiego części drugiej. Jest to prezent od moich rodziców, jest to zamówiony prezent. To wydanie jest cudowne. W ogóle jeżeli nie macie jeszcze Bestiariuszy ani innych książek z serii od wydawnictwa Bosch, a interesujecie się legendami, baśniami, folklorem, to koniecznie musicie je zdobyć. To jest coś przepięknego, to jest, są genialne wydania z genialnymi ilustracjami, na przykład o.
No właśnie, bo kolejną zdobyczą podchoinkową również od rodziców jest Księga Smoków Polskich i tak jak mówiłam, to są przepiękne książki. One są obowiązkową pozycją dla wszystkich wielbicieli tego typu tematyki. No i one są, mówię, tak jak, no powtarzam się, ale no cóż, powtórzę się, bo są przepięknie wydane. Zaraz Wam pokażę, na przykład, o, jeszcze taka ilustracja Smoczersa. No to jest coś przepięknego, naprawdę, i są świetne legendy, są świetne informacje, są ciekawostki, coś pięknego, coś pięknego. Wydawnictwo Bosch robi świetną robotę, ogromnie Wam polecam. Kolejnym podchoinkowym prezentem od rodziców jest Miasto Archipelag Polska Miast Mniejszych Filipa Springera. Uwielbiam Filipa Springera i jego książki o miastach, o architekturze. I ta jest dla mnie również bardzo wyjątkowa, dlatego że między innymi znajdę tutaj Słupsk, czyli moje rodzinne miasto. A teraz czas na książkowe niespodzianki od wydawnictw. I pierwszym takim prezentem, którego zupełnie się nie spodziewałam, jest Wisłocka, czyli Jak to ze sztuką kochania było Konrada Szołajskiego. I to jest biografia Michaliny Wisłockiej, czyli twórczyni kultowego już poradnika seksualnego, czyli sztuki kochania. Do tej paczuszki z biografią Michaliny Wisłockiej był dodany taki kultowy już w naszej rodzinie koc, który jest epicki, mięciutki i prawdopodobnie miał służyć do niecnych celów, ale u nas zamienił się w pelerynę, którą demonstruję Wam teraz i którą można zrobić taką epicką scenę z Gry o Tron. Zima nadchodzi! A na koniec pyszna niespodzianka od wydawnictwa Galeria Książki i jest to Magiczne Istoty Simona Hollanda. I to jest taki leksykon magicznych istot, baśniowych, legendarnych, mitologicznych, pięknie ilustrowany, pięknie wydany. Ja nie wiem, czy to jest związane z jakąś inną książką, czy ogólnie z mitologią i jest to jakby interpretacja właśnie Simona Hollanda. Nie wiem, przekonam się, wygląda to naprawdę zjawiskowo. O, tutaj mamy Feniksa. I tak właśnie, kochani, prezentują się moje zdobycze świąteczne, dziesięć przepysznych booków, których nie mogę doczekać się lektury i którą już jedną czytam, bo The North Water jest genialne, przepyszne, ogromnie Wam polecam, jeśli czytacie po angielsku. No właśnie, a teraz Wy, kochani, pochwalcie się koniecznie w komentarzach, co też Wy znaleźliście pod choinką i czy Mikołaj, Aniołek czy Gwiazdor przynieśli Wam coś pysznego i bukowego. To ja już, kochani, kończę i od razu Wam zapowiadam, że gigantyczne, wielgaśne podsumowanie całego roku dwa tysiące szesnastego nadchodzi równie wielgaśnymi krokami, bo już trzydziestego grudnia, czyli za dwa dni. Poznacie moim zdaniem najlepsze książki tego roku i moje trzy takie prawdziwe rozczarowania tego roku, czyli książki, które być może, no one są udane i oczywiście, że mogą się podobać, no ale mi się nie podobały. No ale to wszystko dopiero za dwa dni, trzydziestego grudnia, wielgaśne podsumowanie wielkobukowego roku dwa tysiące szesnastego. Będzie jakoś po południu prawdopodobnie na kanale, no i tak będzie po południu, <laughs> sami zobaczycie. No i co, kochani, my widzimy się już niebawem. Pamiętajcie, żeby odwiedzać mnie na Facebooku, na Twitterze, na Instagramie, Snapchacie, na Lubimy Czytać i na Goodreads. I oczywiście zaglądajcie też na bloga, tam macie wszystkie tytuły tych książek, które dzisiaj pokazałam. I co? Do zobaczenia! Pa, pa!